To, co tu widzicie, to nasza planeta. I tak, Ziemia jest okrągła, a my znajdujemy się na widoku z satelity, ponieważ w dzisiejszym filmie będziemy sprawdzać przeróżne rzeczy na Google Mapsach. Zaczniemy z naprawdę grubą rzeczą, czyli... Aha, to się nie wyświetliło, okej, ale to szybko poradzimy coś na to, bo w tym miejscu, które tutaj widzicie, zaraz pokaże się logo KFC. Serio, no scam. O, jest! Jak możecie zauważyć, mamy tutaj logo KFC zrobione totalnie na pustyni. Czy wy to widzicie? To jest normalnie pustynia, wokół są jakieś tutaj... O kurde, tutaj są jakieś... Co to jest w ogóle? To są jakieś pola uprawne, a patrzcie, jak to jest dobrze widoczne w ogóle z daleka, nie? Czajcie, że jesteście UFO i sobie obserwujecie Ziemię i widzicie <laughs> nagle ogromne logo KFC? O nie, co więcej, mamy tutaj chyba auto, a tutaj dwóch gości, którzy stoją. Jak oni to zrobili, nie mam bladego pojęcia. Ale wiem na pewno, że wszystkie osoby, które nie subskrybują w tym momencie, muszą to zrobić. Więc mordo, klikaj, to nie ominiesz innych materiałów na tym kanale, które pojawiają się raz w tygodniu. A właśnie, teraz w sumie będzie ich nieco więcej, bo postanowiłem sprawdzić, czy jestem w stanie wyrobić przy dwóch materiałach tygodniowo, więc kolejnego filmu możecie się spodziewać już niedługo. A, no i oczywiście, jeżeli chcecie więcej Google Mapsów, to łapeczki w górę, 5 koła i robimy kolejny odcinek. Być może z mocniejszymi rzeczami, które będą dzisiaj. Nie wiadomo, nigdy nie wiesz, hopie, nigdy nie wiesz, dlatego łapka w górę. Dobra, więc na pierwszy rzut oka nic tutaj podejrzanego nie widać, ale gdy zacznę przybliżać, to jak możecie zauważyć, mamy tutaj zaparkowany samolot na parkingu przed supermarketem. Chciałbym poznać historię jakby tego zajścia. Patrzcie, jak on jest bliziutko auta. Można powiedzieć, że on się w zasadzie zmieścił na pasach parkingu. Tylko teraz pytanie, czy on tam rzeczywiście stoi, czy to jest zdjęcie po prostu zrobione tak, że w trakcie lotu satelita cyknął fotę. Możecie dać znać w komentarzu, jak myślicie. Teraz czas na kolejną mocną rzecz i tym razem mamy tutaj coś podejrzanego, niezidentyfikowanego. Coś, co w zasadzie przypomina trochę statek UFO. Ej, no śmiało można powiedzieć, że z góry to tak wygląda, jak talerz. Jakby tu był zakopany albo ukryty statek UFO. No pa, tutaj nawet mamy jego część. Ale rzeczy o tematyce UFO w dzisiejszym filmie będzie dużo, a źródła, z których wziąłem te wszystkie lokalizacje, znajdziecie w opisie. Tak jakby ktoś chciał mi powiedzieć, że nie wiem, komuś zarąbałem z YouTube'a. W ogóle nie patrzyłem na YouTube'a, tylko i wyłącznie research wujek Google, człowieku, czaisz? Tego nie było w 2000... Yo, co? Ej, patrzcie, tutaj mamy jakby samochód, widzicie? Tutaj jakby przyjechał samochód i czym dalej idziemy sobie czasowo, tym ten spodek, pa, więcej samochodów został odkryty. Yo! O, teraz tutaj go widać. Pa to! Ej, dobra, czegoś takiego totalnie się nie spodziewałem, nie? Czyli ktoś to odkrył, wyciął las, no i przez to mamy jakby to widoczne. O, jest, jak zgliczowany, nie? Ciekawe, czy to przypadek, czy akurat w tym czasie coś tam się działo. <laughs> Kolejne miejsce, tym razem będziemy mieli, słuchajcie, zamazany dom. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego ten dom będzie zamazany. Otóż, nie wiem, czy wiedzieliście, ale jeżeli wam nie odpowiada to, że Google za pomocą Street View zrobił zdjęcie waszego domu, możecie to zgłosić i oni w ten sposób zablurują waszą chatę albo no coś, co chcecie ukryć, nie? A więc patrzcie, mamy normalne osiedle w Nowym Jorku i no wszystkie budynki wyglądają ok, ale nagle pojawia się jeden, który jest całkowicie zamazany. I teraz pytanie, czy ktoś chroni swoją prywatność, czy może tam wydarzyło się coś, co chcieli ukryć? <laughs> W tym filmie będzie dużo takich teorii moich głupich, jak coś, ostrzegam. Ale w sumie to przez to, że te rzeczy same się o to proszą. No zobaczycie. Dobra, zakładajcie czapki foliarskie, bo patrzcie, co tutaj się znajduje. Tutaj, w tym miejscu mamy pentagram. Rozumiesz? Bo ja chyba nie. Czemu ktoś zrobił pentagram na takim cypelku? Ej, no nie wmówicie mi, że to jest po prostu gwiazdka. No nie ma szans, w ogóle nie ma szans. I teraz pytanie, tutaj odbywały się jakieś rytuały? Czy ktoś dla beki to zrobił? Zobaczmy, jak to wygląda historycznie. Uwaga, dobra, w 2021 był. A czekajcie, a mamy tutaj rok 98, ale też wygląda, jakby to było. Ej, to jest niepokojące, bo to w 2011 już było. Patrzcie to. Co ty gadasz? I to jest aż do dzisiaj. Rozumiesz coś takiego? Ej, a czy będzie tutaj Google Street View? Ej, szkoda. Chciałbym naprawdę zobaczyć pentagram w całej okazałości, jakbym się tam znajdował. Ej, dobra, ale umówmy się, jest to creepy. Co by nie mówić. Idziemy dalej i jak sami możecie zauważyć, znajdujemy się na oceanie, ale nagle pojawia się tajemnicza dziura. I nazywa się to Woodstock Island, czyli wyspa, która jest dziurą. Przynajmniej tak wujek Google mówił, dobra? No z tej perspektywy śmiało można powiedzieć, że wygląda jak dziura, ale czy jak wejdziemy sobie w tryb 3D... Nie, nie będzie tego widać. W sensie nie ma tego wypuklenia ani nic. A szkoda, szkoda. Czy tą wyspę też możemy sobie sprawdzić historycznie? A nie, bo ona chyba nawet nie została w tych latach odkryta. Okej, pa. Dopiero w 2009 roku dowiedzieliśmy się o istnieniu czegoś takiego. Porąbane. Uwaga, uwaga, patrzcie to. Nie wiem, czy widzieliście, ale przez moment był widoczny trójkąt. Tak, <laughs> mamy tutaj trójkąt w losowym miejscu na pustyni, pa. Ty, ale jak go dobrze widać w ogóle, nie? Pa to. I nie powiecie mi, że to zrobiła natura, bo ten trójkąt jest idealnie równy. Brakuje tutaj tylko oka, no i wiadomo, co by było, tak? No właśnie. Foliowa czapeczka, mam nadzieję, że na głowie. <laughs> Czekaj, może ja mam foliową. Czekaj. Dobra, więc teraz jest wszystko na miejscu. Mamy tutaj trójkąt Illuminati. Nie wiedzieć czemu w pośród w sumie to niczego. I to jest mega słabe, nie? Że w takich akurat ciekawych miejscach nie ma Street View. Halo Google, zmieńcie to. Wyślijcie tam kogoś, coś. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym was tylko poinformować o tym, że włączyłem wspieranie na kanale, co daje wam dużo różnych bonusów, bo w cenie dużego kepsa macie po prostu dodatkowy content i lepszy kontakt ze mną. A i jeszcze jest możliwość, że coś dostaniecie.
Serio, jak będziecie wspierającym, to zobaczycie, że to serio działa. Więc jeżeli ktoś jest chętny, to serdecznie zapraszam. Dobra, dalej jesteśmy w temacie pustyni i teraz patrzcie to. Mamy tutaj jakieś mega dziwne kształty, które też są zrobione losowo po prostu w środku pustyni. Co to jest? Nie mam bladego pojęcia, ale zobaczmy sobie, jak to wygląda na dzień dzisiejszy, czyli na 2000... Uuu, ty, to prawie znikło. Co jest? Ale nadal to jest podejrzane, że w taki oto równy sposób powstała taka spirala. Wiadomo, że na przestrzeni lat no to się zmienia. Sami zobaczcie, jak to wyglądało wcześniej. Ej, to jest porąbane. W 2013 roku wyglądało najlepiej, w sensie najlepiej zrobiła zdjęcie satelita. Czy to było od zawsze? Czekajcie, musimy to sprawdzić. Czy to zrobiło UFO? Jesteśmy... Ej, dobra, to wygląda jakby... Wow, to było... Patrz to, ja jestem na 2007 roku, 2005, 85. Okej, no tutaj nie jesteśmy w stanie tego określić, bo nie było takiej jakości niestety. Ale jak mamy 2002 rok, to było normalnie na tej pustyni. Ciekawe. <laughs> Uwaga, bo tutaj będzie niezła beka, nie? Ktoś zrobił normalnie park w kształcie gitary. Serio, czy wy to widzicie? Mamy tutaj normalnie jakby lasek, który jest zrobiony mega dobrze. Ej, w sensie serio, czy wy to widzicie? Ktoś wpadł na zajebisty pomysł, że ej, nasadźmy tak drzewa, żeby przypominało gitarę. Jestem ciekawy, jak oni to zrobili, że im to tak dobrze wyszło. Jakbym miał odznaczyć swój dom na swojej posesji, to właśnie w taki sposób. Tylko że zamiast tego zrobiłbym wielkie oczy z loga obczajam. Ale jak już przy takich tematach jesteśmy, to teraz przyszedł czas na zwierzę. I mamy tutaj lwa, jak sami widzicie. Ej, czaicie? Ja nie wiem, co ludzie mają z takimi pomysłami, nie? Ciekawy jestem, co to jest. Czy to jest piasek, czy co? To jest zdjęcie z 2006 roku. Zobaczmy, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. Uwaga. Yo! O jest, tutaj jest coś jakby dobudowane, ale nie, no tu po prostu zaczęło coś rosnąć, no tak. Ale zauważcie, że było to już w 2002 roku. I to jest chyba ogrodzone w ogóle, pa, tutaj dookoła. Albo ktoś nie ma co robić z sianem, przez to robi takie rzeczy, albo to jest przypadek. No ale no nie ma szans z czymś takim, żeby... No nie. Ale mega zarąbiste, serio, nie? A czy tutaj możemy na Street View? O, możemy. Pa, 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 pa. Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Ale czy my możemy zobaczyć sobie jakby z boczku tego lwa, czy nie będzie tutaj takiej żadnej opcji? Ale dobra, czekajcie, bo tutaj mamy, okej, coś takiego. Czy ja mogę się oddalić? No niby mogę. No nie widać lwa, ale to też jest tak zrobione, że <laughs> raczej tego lwa z tej perspektywy byśmy nie zobaczyli. I czajcie zrobić takiego pranka, że komuś sprzedać działkę z czymś takim? Bo jakby wiesz, on będąc na dole by tego nie widział. Ale w sumie jest duża szansa, że sprawdziłby, nie? Chociaż nie wiem, czy ktoś sprawdza w ogóle z satelity, jak kupuje działkę? Wydaje mi się, że tak. Dobra, idźmy dalej.
Proszę Państwa, czy wy widzicie, ile tutaj znajduje się samolotów? Yo, to jest aż porąbane, wejdźmy sobie na 3D. Pato! Czaicie? Normalnie cmentarz samolotów. Ej, yo! Nie gadaj, że Google w takich detalach już robi 3D. To jest porąbane. Ej, mega zarąbiście to jest odwzorowane jakby. Wiadomo, że no nie będziemy mieć HD tekstury, ale i tak jak z satelity człowieku to robi takie skany, nawet kolory, pato. Tu mamy jakieś inne... O, nawet oznaczenia widać. O, tutaj mamy chyba jakiś wrak statku? To się nie kończy, naprawdę. I tutaj mamy nawet takie małe, to są chyba F-16, jeżeli się nie mylę. Ile tu jest pieniędzy na tym samolotowym parkingu, człowieku, nie? Najważniejsze pytanie, czy te samoloty latają, czy rzeczywiście to jest cmentarzysko? Bo tak była podpisana jakby ta lokalizacja, no ale wygląda to naprawdę srogo, nie? Tak to wygląda z góry. Ty, to jest aż takie wielkie, patrzcie, to jest tu, tu i jeszcze co? Nie, no ty sobie jaja robisz, tutaj też są, tu są akurat wraki. Ej, dobra, dobra, nie spodziewałem się, że to będzie takie wielkie. Pa, tu mamy hangary, ale to jest przepotężne, nie? A tutaj co? Aha, tutaj mamy jakieś, słuchajcie, palety, pewnie części do samolotów, tak, to są części do samolotów. Ty, ale jaka to jest wielka jakby... O kurde, pa. Jakie to jest ogromne, nie? To jest tu. Nie, no to tam są tysiące samolotów na bank, nie? No nie spodziewałem się, że temat samolotów będzie mnie aż tak ciekawił w sumie. <laughs> Serio. Uwaga, i teraz mamy tutaj zatopiony statek. I patrzcie, jak on dobrze jest w ogóle widoczny, nie? Ciekawe, jak to historycznie wygląda, nie? Ej, czemu tu mamy czarno-białe jakby? Lol. Dobra, tutaj tego nie widać. Ej, ciekawe, czy to nie jest zrobione specjalnie. Patrzcie, tak. To jest chyba specjalnie, bo tu jest ten obszar normalnie. Wytyfy. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Ale Google na pewno coś tutaj majstrował, nie? No już mi się nie chce zakładać tej czapeczki. <laughs> Ale dobra, jak to wygląda dalej w osi czasu? Okej, tu już widać mniej więcej, że tu jest jakiś statek. Czy jakby wiadomo, no mieszkańcy wiedzieli o tym statku na 100%, ale myślę, że z góry go nie było widać. Dopiero w 2006 roku są widoczne jakby rysy utopionego statku, ale jak to wygląda dalej? Bo weźmy sobie porównanie do teraz. Okej. Jakość wiadomo, lepsza, ale spodziewałem się w sumie, no nie wiem, czego się spodziewałem. No zatopiony statek, tak? No właśnie, lećmy dalej. Dobra, to mam zapisane jako gigant. I patrzcie to, <laughs> o nie. Dobra, tutaj nie brakuje abstrakcji. O nie. Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego ktoś jeszcze mu dorobił kutanga, człowieku? Dlaczego? Wyjaśnijcie mi to. Dlaczego ktoś zrobił coś takiego? O Boże, nie wierzę w to naprawdę, nie? To jest porąbane. Nie wiem, jak mam to skomentować. Sami widzicie, co tutaj jest. W sumie to nie wiem, czy widzicie, bo nie wiem, czy nie będę musiał tego zacenzurować. Czy mogę sobie tutaj na Street View wbić? No oczywiście, że nie mogę, no bo po co? Ale mamy tutaj Uga Buga Tabaluga, no tak to możemy nazwać. O, teraz będzie coś dla fanów Batmana, ponieważ znalazłem logo Batmana zrobione na górze parkingu. Chociaż w sumie to nie jest parking, to jest chyba po prostu jakiś dach sklepu. Ale patrzcie, mamy tu podpis Batman Parking. Jak to wyglądało względem lat? Uuu, ty, Czekajcie, zobaczmy, w 2012, okej, nie było Batmana, w 2014 już był, okej, w 2013 był, czyli między 2012 a 2013 powstało logo Batmana. Ej, jestem ciekawy, czy ludzie z tego miasteczka, w którym jest te logo, w ogóle o tym wiedzą. Wiecie, jest duża szansa, że są niedoinformowani, że ktoś wzywa Batmana, a Batman się nie pojawia. Ty, a może bez kitu, ty, ktoś, wiesz, rzucał ten światło, logo Batmana, żeby ktoś mu pomógł. Dobra, to jest za mocne, to jest za mocne, nie? Kolejna rzecz, tym razem trochę bardziej creepy, ale mamy tutaj coś takiego. Wejdziemy sobie na 3D. Czy to będzie widoczne na 3D? No właśnie, tak myślałem, że nie będzie, ale w tym miejscu znajduje się brama do piekła. I nie żartuję. Ale tu ja nie sprzątałem. Widać to w kamerze? <laughs> Nie widać, git. <laughs> Więc uwaga, wchodzimy sobie teraz na Street View i zobaczycie coś porąbanego. Pa, to już widać. Ty, gościu, co się patrzysz? <laughs> Widzicie to? To jest brama do piekła. No ewidentnie mamy tutaj, słuchajcie, jakiegoś diabła. No nie można mówić, że nie, tak? Mamy tutaj nawet widły jakby diabła, wiecie? Wiesz o co chodzi, wiesz co ma diabeł, ma takie berło, człowieku. No wiesz o co chodzi na pewno. Bajek nie oglądałeś, no wiesz. To tutaj wisi. I mamy oczywiście mordę diabła. Ej, ale to jest mega creepy. Patrzcie, tutaj sielanka, każdy se jedzie w ogóle, nie? Palma, człowieku, lampa jak sen, a tutaj brama diabła, nie? Dobra, teraz powinienem znowu założyć czapeczkę foliową, bo mamy tutaj twarz UFO. Albo twarz czegokolwiek, co było mega gigantyczne, bo jak sami możecie zauważyć, no nie powiecie mi, że nie widzicie tutaj twarzy, no hello. Tutaj jest twarz, tu jest buzia, nos, oczy. I pytanie teraz, czy tam coś śpi? Czy to poukładany w ten sposób śnieg z padającym tak słońcem, że to tak może to... Nie, to na pewno nie jest prawda, tam coś leży. Trzeba iść to odkopać. Gdzie to jest? Opie, pokazuj mi tu localization, nie? No więc na pewno tam się dostamy, 100%, już, czekajcie, zamawiam bilet, nie? Porąbane w sumie, że Antarktyda jest wyłączona z ruchu, nie? I nikt tam nie może się dostać, nie? Ponoć są tam różne bazy, nie wiem, czy słyszeliście. I to jest wyłączone z ruchu dlatego, że tam są bazy i tam robią różne testy na ludziach, nie? A Ziemia jest płaska, człowieku. I Google tak naprawdę oszukuje nas od wielu lat, nie? Teraz mamy cute rzecz, patrzcie, mamy serduszko. Czekajcie, muszę je tutaj obrócić. O, proszę bardzo. I każdy, kto napisze teraz w komentarzu te emotki, które widzicie na ekranie, to przypnę wam serduszko. Ale jestem dobry. Oh my gosh. <laughs> Ale nasuwa mi się pewne pytanie, nie? Czy ktoś to zrobił specjalnie i tak wykopał bajoro? Czy to jest totalnie przypadkiem? Ale patrzcie, jak to widać. Są dwie możliwości. Skłaniałbym się ku temu, że te serce jest na tyle równe, że kiedyś wyglądało to inaczej. Ale od czego jest Google? Sprawdzimy sobie to. Zobaczmy, czy tutaj gościu, który mieszka w tym oto domu, proszę bardzo, jest cwaniaczkiem i sam sobie to wykopał, czy tak było wcześniej? Uwaga. Dobra, w 2005 było, w 2014 też było, w 2010 Też było. Ej, dobra, nie gadaj, że to jest naturalne bajoro takie. Ej, w 2005 też było. Dobra, to jest porąbane, widzowie, nie? Bo nawet w roku 2000 tutaj było serce. Okej, gość wygrał. Chyba że... Czekajcie, czekajcie. 94 też było tutaj serce. 85? No tego nie zobaczymy już. No to tak czy siak, te serce jest od 94 roku. Chyba naturalnie, ciężko powiedzieć. No równie dobrze ktoś mógł w latach 80. sobie to wykopać, nie? Nie wiadomo. Ej, dobra, mieliśmy już logo firm, więc przejdźmy do kolejnej logówki i tym razem <laughs> mamy logo... Aha, nie zobaczycie. Coca-Coli. Patrzcie, mamy Coca-Cola, człowieku. I też gdzieś na pustyni w ogóle, nie? Czaicie? Jakie firmy mają porąbane kminy, nie? Z tymi różnymi działaniami marketingowymi, nie? Bez kitu. No zrobić coś takiego, to nie jest łatwe, w sensie serio. Ale jak oni to robią? Serio, to mnie naprawdę zastanawia, nie? Bo jak oni to mieli podgląd na to? No nie zrobili sobie takiego wielkiego szablonu przecież. Patrzcie, przecież to jest widoczne. Yo. To jest w 2004 roku. Jak to wygląda na dzień dzisiejszy? Okej. No transformation, modification. Ej, ty! To cały czas jakby funkcjonuje? Niemożliwe. Zobaczmy sobie rok 2002. Okej, to już jest prawie niewidoczne. Jest widoczne tylko dlatego, że wiemy, że to tam powinno się znajdować. Ale tak to nigdy byśmy tego nie rozczytali jako Coca-Cola. Dobra, lecimy dalej. Uwaga, kurde, belle, pokazuj, co jest kolejne. <laughs> Okej, znowu mamy jakieś, nie wiem co to jest. To wygląda na jakiegoś ptaka? No ewidentnie to jest ptak, bo ma nawet tutaj nogi jak kurczak, nie? Bez kitu. Mamy tutaj jakieś literki NZ, tutaj mamy dziób, ale mega dziwne to <laughs> jest, w sensie serio? Jak to? Czy to jest od zawsze? Ty, to jest od zawsze! Ej, halo, co? O, dobra, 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 to jest porąbane, nie? A co do logówek, to jeszcze jedną logówkę znalazłem i tym razem mamy, słuchajcie, aha, bo to jest niewidoczne. Drugi, trzeci, nie, dobra, dalej. O, mamy tutaj logo Firefoxa, czyli takiej przeglądarki. Kurde, te wszystkie marki, które ja tutaj pokazałem logotypy, no powinni zapłacić, halo. Może jakiś grosik dla pana Marcina? Wydaje mi się, że to jest jedno z łatwiejszych logówek, jakie można było wykonać. I pa! Ty, mamy odpowiedź! Tutaj jest samolot, tutaj są auta. Okej, czyli oni to, słuchajcie, samolotem se latali, mówili, nie, nie, tutaj, halo, Grzesiek, trochę w prawo, trochę w prawo. <laughs> Na pewno masa roboty. Po co ja to rozkminiam, Marcin? Gdykolwiek widzieliście tak porytą rzecz jak ta, uwaga, trzymajcie się, bo zobaczycie <laughs> coś takiego. No to nie jest normalne, w sensie serio. Zobaczmy sobie, jak to wyglądało na przestrzeni lat. Pa, w 2003 też było. Dobra, UFO istnieje. UFO istnieje i na tym kończymy materiał. Po prostu tak. Przypominam, jeżeli chcecie więcej odcinków Google Mapsów, to zostawiajcie łapę w górę. Jeżeli będzie 3 koła, to coś pokminimy. No i oczywiście subskrybujcie, wariaty. No, ja byłem Marcin, elo, siema.